I dzisiaj chcę sobie sprawdzić, co się takiego na moim kanale się dzieje teraz. Więc może tutaj pójdę. Na sam początek łączna liczba subskrypcji to 188. Niedużo nam brakuje do 200, więc bardzo dobrze się rozwija. Utworzyłem kanał 26 listopada 2022 roku, grubo ponad 7 miesięcy temu. I już, chociaż coś idzie. Więc teraz posprawdzamy sobie. Może na najnowsze komentarze pójdę. O, to serduszko nam. Kanał. Tu mamy kanał Dajcie mi suba. Dajcie mu suba, bo jak no chce, to możecie mu dać. Co tu jeszcze? Nowy filmik. Archiwum ze stycznia 2023. Właśnie. Wyświetlenia, już 12 wyświetlenia mam, więc fajnie. Statystyki kanału 27,9 tysięcy subskrypcji. Czas oglądania w godzinach 113. Wszystko wzrasta. W tym miesiącu to już w ogóle. Przechodzimy na statystyki. To już dobrze nam idzie. Najlepsze treści. Idzie burza, niby ma 7,5 tysięcy. Więc bardzo fajnie. O, jak chodzi o shorty, to nie wiem dlaczego, ale te shorty tyle wyświetleń dostawiają, które nie są na temat kolei. Normalnie, no widać wyświetlenia. Bardzo dużo. Owem, teraz chcę wam pokazać najpopularniejszy film na tym kanale. Najpopularniejszy ze wszystkich, który ma najwięcej wyświetleń. Teraz wam tylko znajdę go. Gdzie on jest? Gdzieś tu. O, tu. Rzadka sytuacja na przejeździe kolejowym. Prawie 20 tysięcy. To dopiero ma dużo wyświetleń. No. To teraz pójdę na komentarze, tak szybko zajrzę, tutaj nie ma. Tak sprawdzam komentarze.
To dobrze, dość dobrze idzie. To czekaj, ja na kanał tylko wejdę. No to ja. Tak wygląda mój kanał. Jak chcecie wiedzieć, kiedy stworzyłem kanał, to tutaj na dole macie 26 listopada 2022. Ja już mówiłem wcześniej. W ogóle kanał ogółem ma prawie 91 tysięcy wyświetleń, więc bardzo dobrze nam idzie. Sprawdzę post. Jak nie wiedziecie, co się stało, to takie coś się stało dziwnego, że YouTube normalnie mi polecił film, który sam stworzyłem, jak widać. No, tutaj właśnie taki pociąg sobie stworzyłem, wymyślony. Pośpieszny wrocławianin, który jest w relacji Węgliniec, Poznań Główny i zatrzymuje się na stacjach Zebrzydowa, Bolesławiec, Chojnów, Legnica, Malczyce, Środa Śląska, Wrocław Żerniki, Wrocław Nowy Dwór, Wrocław Główny, Wrocław Mikołajów, Wrocław Różan, Oborniki Śląskie, Żmigród, Korzeńsko, Rawicz, Bojanowo, Leszno, Kościan, Czempin, Mosina, Poznań Dębiec i tak. No i teraz takie coś mam. Kolej w Zgorzelcu. Jak mnie oglądasz, nie wiem, ale odpowiedz mi, dlaczego tobie denerwuje nazwa Wrocław Mikołajów. Myślałem, że będziesz szczęśliwy, bo to jest podobne do swojego imienia, więc jakby twoja stacja, ale okej. To ja nie wiem. Oczywiście taki short zrobiłem, zapraszam na kanał Filip MK. Mało subskrybentów ma, może jakbyście dali suba, to bym kanał mu rozwinął. To zachęcam do subskrypcji. Taki mem opublikowałem. Dość śmieszne. Taki pociąg sobie zrobiłem w takiej grze na Robloxie, która się nazywa Project Countryside, czyli PKP, tylko że to są lata 90. No tak to nic z tego do zobaczenia tutaj nie mamy w społeczności. Można wideo, wejdziemy sobie, coś pooglądamy.
Co tu takiego mamy? Nic takiego ciekawego nie ma. Tylko to. A to może zakończę film. Jak wam się spodobał film, to dajcie łapę, dajcie subskrypcję. To się żegnam z wami.